Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na Hellcase'ie. Będziemy sobie robić od najtańszej skrzyneczki do kosy, najtańszej skrzyneczki Milspec, słuchajcie, Milspec za trzydzieści centów. Są skrzyneczki tańsze, ale one są dostępne tylko na przykład na bitwach lub na farmę. Standardową, najtańszą skrzynką jest właśnie Milspec, którego dzisiaj będziemy sobie otwierać. I zobaczymy, czy uda się nam zrobić koskę z tej oto skrzynki, a jest do tego ciekawa naprawdę historia, którą wam za chwilę opowiem, ale najpierw tutaj po wejściu klikacie sobie promo code, tutaj kod WOWKA, który daje wam, słuchajcie, dziesięć procent do, do, do doładowania, no i siedemdziesiąt centów na start. Aby doładować, można sobie kliknąć tutaj. Metody płatności to jest Ozen, Visa, e, mamy też Wallet Carda, przelewy dwadzieścia cztery, Crypto, Soforta, e, skinami można, Neosurfem, Google Payem i można też wykupić sobie premium. Więc tak, będziemy zaczynać sobie mm, dzisiejszy odcinek. Nie mamy oczywiście tych czterystu pięciu dolarów na tą skrzynkę, żeby właśnie dokonać tego, co dzisiaj będziemy dokonywać. Wydamy na to, słuchajcie, pięćdziesiąt pięć dolarów. Najpierw będziemy otwierać skrzyneczkę standardowo, czyli po prostu przez otwieranie skrzynek. Dodamy też sobie do tego bitwy. Zobaczymy w ogóle, jaki będzie właściwie najdroższy skin, który nam wypadnie właśnie ze skrzyni Milspec. A to co do ciekawej historii, muszę wam powiedzieć, że ten odcinek nagrywam dzisiaj drugi raz niestety. Niestety drugi raz. E, dlaczego niestety? Nie, dobra, do, tutaj niby fajny skin e, za dolara sześćdziesiąt dziewięć, dwa dziewięćdziesiąt, czyli praktycznie nam pozwracało. A dlatego, że mm, nagrałem sobie ten odcineczek oczywiście. Zmieniłem sposób ustawienia kamery w O B S-ie, przez co dałem taki e, inny ekran i zdjęło mi rozdzielczość, słuchajcie, do czterysta osiemdziesiąt p podczas nagrywania. No i teraz problem wyszedł taki, że podczas odtwarzania tego filmu wszystko jest tak rozmyte, nawet nie widać praktycznie, słuchajcie, mojego balansu, nie widać kwot, no jest po prostu masakra. No i ten film już raczej chyba nie jest do odratowania, więc po prostu nagramy sobie drugi raz. No a jak się zakończył ten odcinek, zaspoileruję wam troszeczkę później, żeby wam od razu tego nie mówić, ale było ciekawie, było ciekawie, powiem wam, co się działo tam mniej więcej. Więc tak, tutaj dwa zero pięć, kurczę, nie do końca to jakieś super skiny lecą, ale nie lecą też najgorsze. Plan na odcinek jest taki, że polecimy sobie z tymi skrzyneczkami. E, zrobimy troszeczkę bitw, myślę tak, że około trzy bitwy byśmy sobie zrobili. E, I polecimy, słuchajcie, potem sobie na kontrakty. Skiny, które mi wypadną, zostaną po prostu skontraktowane. No i za pomocą kontraktów <laughs> właśnie spróbujemy sobie zrobić koskę, a właściwie otworzyć skrzynię z kosą, która kosztuje sto trzydzieści dolarów. Taki jest właśnie koszt e, skrzynki z kosami, tej standardowej, no nie? Bo są e, też New Knivesy, chociaż New Knivesy chyba kosztują bardzo podobnie. I mamy też tam jakieś inne, inne rodzaje po prostu tych skrzynek. No ale ja e, pójdę w standardową, o ile mi się to uda. E, tyle mogę wam powiedzieć, że w odcinku o cztery dolary, tutaj już jest profit. E, mogę wam powiedzieć, że w odcinku, który dzisiaj nagrywałem, nie udało się otworzyć skrzyneczki docelowej, e, czyli tej za sto trzydzieści dolarów. Niestety, ale pieniędzy zabrakło. Nie było ich jakoś super mega dużo, mogę wam powiedzieć, bo wydaliśmy też pięćdziesiąt dolarów, zrobiliśmy z tego dolarów dwadzieścia pięć, więc to była, słuchajcie, połowa, połowa tego, co udało się, <laughs> co po prostu wydałem. O, nie co udało się, tylko połowa tego, co wydałem. Ale co ciekawe, jest jeszcze skrzyneczka za dziewięć dolarów, w której jest możliwość zdobycia kosy. Było mnie stać na takie dwie skrzynki i później zostało nam chyba pięć dolarów, coś takiego. Więc tak, otwieram, słuchajcie, pierwsza skrzyneczka. Nic. Otwieram drugą, ostatnią <laughs> możliwą skrzyneczkę i co się dzieje, słuchajcie? Wypada koska. Wypada koska, więc naprawdę to... A to ja mogę wam pokazać w sumie tę koskę, no nie? E, dzisiaj, dzisiaj wam pokażę, że mi wypadła. Możliwe, że też e, wkleję ten moment, słuchajcie, wkleję ten moment z tamtego odcinka. Dobra, lecimy. Kolejna, ostatnia szansa na... Spadło, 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 spadło. Mamy kosę, słuchajcie, mamy kosę. Udało się w ostatnich skrzynkach. Hmm, dobra, czekajcie. E, pójdźmy też, słuchajcie, sobie tą bitwę stoczyć, bo zagadałem się i tutaj za chwilę wyjdzie, e, że tej bitwy po prostu nie będzie, bo wydamy wszystkie pieniądze. Dajemy sobie piętnaście skrzyneczek. Koszt bitwy, słuchajcie, to jest cztery, cztery pięćdziesiąt dolarów. Zaczekamy sobie na przeciwnika. Plan mam dodatkowy taki, że pierwszą bitwę zrobimy... E, czekajcie, został... Ej, nie, dobra, wystarczy nam, wystarczy nam. Czyli tak, pierwsza bitwa, dwóch graczy, druga bitwa, trzech graczy i trzecia bitwa, czterech graczy. Czyli będziemy sobie po prostu dodawać tych graczy, nie dodawać skrzynki, tylko dodawać graczy. Wiadomo, szansa na wygraną maleje, ale kurczę, też możliwe <laughs> zwycięstwo, możliwa nagroda do zdobycia oczywiście rośnie, bo skinów robi się więcej. pięć dolarów z Milspeka. Naprawdę bardzo, bardzo dobry skin. Myślę, że ciężki do przebicia.
Mamy dużo skrzynek, w których możemy oczywiście spróbować to przebić. No ale kurde, pięć dolarów ze skrzyneczki za trzydzieści centów. Naprawdę duże, duże, duże wyzwanie nam tutaj gościu dał. Nie jest to bot, jest to jakiś ziomeczek, więc pozdrawiamy. Ma tutaj koronkę. Hmm, czy co ta koronka w ogóle oznacza? On sobie ustawi tak do niku? E, czy coś to oznacza? Kurczę, zobaczcie, że ja bez żadnych skinów. W sumie on też. On jednym skinem zaskoczył. To, co mu się udało, to zaskoczyć tym jednym, jedynym skinem. Reszta to totalne nic. Mu ciekawego nie poszło. Hmm, dobra. Mamy, słuchajcie, jeszcze przed sobą dwie, dwie, e, siedem skrzynek. Siedem skrzynek zostało. No i gościu chyba porobił, słuchajcie, chyba porobił kolejny skin z gwiazdeczkami. Te gwiazdeczki oznaczają skiny, które są dużo ponad wartość skrzyneczki, no bo skrzyneczka kosztuje trzydzieści centów, więc to jest dosyć duży mnożnik wartości skrzyni. Naprawdę mu się przyfarciło, naprawdę mu się przyfarciło. Gość będzie miał tutaj do zgarnięcia ponad dziesięć dolarów z bitwy za cztery pięćdziesiąt, więc to myślę nie jedna bitwa mogła pozazdrościć takiego wyniku. Jeśli nam się nie uda, trudno. Będziemy mieli jeszcze dwie bitwy przed sobą, w których nagrody mogą być większe, chociaż też niekoniecznie po tym, co on zdobył. jedenaście czterdzieści trzy dolara. Tyle udało mu się zdobyć z bitwy z Milspeka, więc wynik naprawdę godny pogratulowania dla przeciwnika. Dobra, dajemy sobie to. Trzech graczy, stwórz bitwę. No i dobra, ja sobie też również tutaj chwileczkę zaczekam. Będziemy mogli sobie zaczekać. Jeśli nie będzie po prostu odpowiednio szybko przeciwnika, to sobie klikniemy, dodamy bocika, no i sprawdzimy, <laughs> co tutaj finalnie nam się uda. Dobra, dostaliśmy jakiś achievement, nowy level się wbił. Dobra, e, a myślałem, że to, dobra, czyli to tak po kolei, dobra, po kolei dodaję po prostu boty, nie w tego, co kliknęliśmy, tylko jest to dodawane po kolei od lewej strony do prawej. <laughs> No i dobra, zaczyna się bitwa. trzydzieści centów, zdobywam prowadzenie na samym starcie, więc jest coś tam, coś tam. Dwa dolary u przeciwnika. Jest to dosyć sporo, jak na Milspeka również. No ale to taką przewagę można już nadrobić mniejszymi skinami, no nie? Ona jest jeszcze do nadrobienia mniejszymi skinami. E, czy mi to wychodzi? Kurczę, mam trzydzieści dziewięć centów, on ma czterdzieści pięć. Dobra, jestem drugi. Jestem drugi, mam ciągle szansę tutaj objąć prowadzenie. Za chwilę będzie połowa bitwy. Miejmy nadzieję, że coś ciekawszego również mi wypadnie. Nie skiny za osiem centów, tylko coś takiego naprawdę wow. Jeśli by wypadł mi skin za pięć dolków, tak jak temu gościowi z poprzedniej bitwie, to naprawdę tutaj by była możliwość e, stoczenia bitwy o większe, większe pieniądze niż właśnie było to w bitwie poprzedniej.
Mm, ale na razie chyba się nie zanosi. dziewięć dolarów, kurczę, taniutkie skiny, taniutkie skiny. Jedynie mój przeciwnik coś tam trafił, ale to też, kurczę, on ma trzy dolary, mm, zostało pięć skrzyneczek. No i czekajcie, czy jeśli to będzie StatTrak, no właśnie, słuchajcie, raczej to jest StatTrak, dodatkowy skinek mu wpada. No ludzie mają tutaj szczęście, ja niestety aktualnie szczęście nie, ej, kolejny StatTrak, sześćdziesiąt jeden, dobra, już myślałem, że też coś z tych droższych skinów mu wypadło. Czy ta bitwa będzie warta więcej od poprzedniej? Kurde, sześć dolarów? No możliwe, możliwe. O ile polecą tutaj jakieś fajniejsze skiny jeszcze. Czy ja mam szansę to przebić? Oczywiście, że tak. Jeśli by poleciał ten skin za pięć dolarów, mógłbym to przebić. Niestety nie poleciał i tutaj jest dziesięć pięćdziesiąt trzy, czyli tak jak mówiłem, bitwa ta pierwsza naprawdę jest ciężka do przebicia, ponieważ tam naprawdę przyfarcił przeciwnik, więc może poczekamy. Czterech. No i dobra, poczekamy sobie chwilę na przeciwników, ja sobie zrobię cięcie i zobaczymy. Dobra, jest jeden przeciwnik, resztę sobie udostępnimy tutaj botami. No i zobaczymy, jak będzie wyglądać ta ostatnia bitwa. Dodatkowo za te trzy dolary jeszcze otworzymy sobie dziesięć, jedenaście, no dziesięć skrzynek, dobra, to otworzymy sobie dziesięć skrzyneczek. No i pójdziemy na te kontrakty, no i zobaczymy, czy coś ciekawego nam się uda zrobić. Fajnie by było wygrać tą bitwę, przynajmniej ostatnią, chociaż tutaj wiadomo, najmniejsze szanse są na wygraną, bo jest aż czterech graczy, więc teoretycznie to jest dwadzieścia pięć procent szans na wygraną, ale słuchajcie, dobra, ta korona przypada na zwycięzcę, kurde, jaki fail, że o tym nie wiedziałem. Dobra, e, dolar, kurczę, dolar trzydzieści pięć, ej, tutaj, tutaj jest ciekawie, jest ciekawie. Zobaczymy, jak to dalej będzie się toczyło, ale tutaj skiny słabe, słuchajcie, nie dropią, takie w miarę, w miarę, nie jakieś te najlepsze, ale nie w miarę skiny tutaj dropią. Dobra, drugie miejsce mam aktualnie, jest dziesięć centów różnicy, więc nic straconego. Czy mój skin jest lepszy od przeciwnika? Niestety nie, no ale te szanse, nie, te, te różnice nie są jakieś wielkie. Dobra, ej, wpada skinek ze StatTrakiem, dobra, mamy dwa czterdzieści pięć, okej, mój skin ma być, ma szansę być lepszym, czy nie? Dolar dziewięćdziesiąt osiem, okej. Wszyscy są naprawdę dosyć blisko siebie. No i tutaj bitwa będzie raczej trwała do samego końca. Wygrana może być przyjemna, słuchajcie, naprawdę wygrana może być przyjemna. Yy, jak na taki odcineczek. Patrzymy, kurczę, czy ja przy farce trzy zero dziewięć, ej, dobra, nadal nie jest źle, nadal nie jest źle, jest to bardzo zrównane, tak, słuchajcie, wypada, słuchajcie, gloczek bardzo fajny, który daje mi zwycięstwo chyba, tak jest, słuchajcie, jest to zwycięstwo, zdobyliśmy siedemnaście dolarów z bitwy na milspeki, no to jest, słuchajcie, mega zwrot akcji, który nam może naprawdę mega mocno e, pomóc, więc wbijamy, słuchajcie, jeszcze po ostatnie dziesięć milspeków, zobaczymy, co tutaj wypadnie.
Mm, miejmy nadzieję, że coś mocnego dodatkowo jeszcze by tutaj się pojawiło. No i nie, chyba nie będzie, chyba że jakiś StatTrak jakiś fajniejszy by wpadł. Jest StatTrak, trzydzieści dwa centy, ej, trzy siedemdziesiąt sześć, czyli coś tutaj musiało wpaść. Jest, słuchajcie, skinek ze StatTraczkiem dwa siedemdziesiąt, czyli trzy siedemdziesiąt sześć, czyli jest to, słuchajcie, jak najbardziej profit. Dobra, idziemy, słuchajcie, sobie po kontrakciki. E, dajemy sobie tutaj kontrakty mocniejsze. Będą, znaczy takie średniawki. Będą to, słuchajcie, mediumy. Lecimy, słuchajcie, pierwszy kontrakt dosyć mocny, trzy siedemdziesiąt sześć dolara. Właśnie jest w tym kontrakcie. Dobra, dajemy sobie to. Dolar dwadzieścia cztery niestety. No ale dobra, lecimy sobie dalej. Tych kontraktów naprawdę troszeczkę dzisiaj będzie. sześć dolarów, więc zobaczymy, co będzie z kontraktu. Za sześć dolarów jest pięć, kurczę, delikatny minus niestety. Zobaczymy, jaka najlepsza kwota tutaj w ogóle padnie. Wszystko powyżej trzystu pięćdziesięciu dolarów zostanie wydane, słuchajcie, na skrzyneczki. Dużo, bardzo, bardzo dużo zależy od farta właśnie na, na kontraktach, no nie? No bo one tutaj, jeśli będą rzucać cały czas tą dolną granicę, to mimo tego, że całkiem spoko mogło nam polecieć, to możemy i tak stracić, no nie? Więc zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie się prezentowało w aktualnym momencie. Mamy dziesięć dolarów, mamy dziesięć dolarów do wydania, więc jak najbardziej wystarczy na skrzyneczkę, która dała mi kosę w odcinku bliźniaczym, który niestety się nie pojawił, ze względu na e, tragiczną jakość, którą bałem się wstawić, e, że tutaj po prostu watch time by był na poziomie zerowym, e, przez to, że tego nie udało się oglądać. Mm, dobra, dwa dziewięćdziesiąt dolara, ej. Dobra, powoli się zbliżamy pod yy, dwadzieścia dolków, no nie? Pod dwadzieścia dolków. Wydaje mi się, że nam plus raczej chyba nie jesteśmy z tych kontraktów, ale dwadzieścia dolków, ej, tu, ma, tu jest szansa, że będziemy mieli więcej do wydania, niż to było w odcinku, w którym ta kosa faktycznie siadła. No dobra, dobra, ej, już mamy, no można powiedzieć, że mamy dwadzieścia dolarów, po tym kontrakcie już raczej na pewno, innej możliwości tutaj nawet nie ma. czterdzieści trzy, kurczę, naprawdę słaba granica tutaj wypadła. Dobra, dolar siedemdziesiąt sześć został wydany, no i z dolara siedemdziesiąt sześć zrobiliśmy zero siedemdziesiąt cztery. Dobra, lecimy dalej tutaj, mamy cztery dolary w kontrakcie, więc tutaj może być coś przyjemniejszego, ale niestety wypada, słuchajcie, jeden dolar. I niestety jeden dolar wypada. Mamy jeszcze siedemdziesiąt pięć skinów tutaj do zgarnięcia. Niestety nie są takie super mega drogie skiny. Tutaj gdzieś ta koska zaraz mi się napatoczy z poprzedniego odcinka, więc też ją zobaczycie w sumie, też ją zobaczycie w sumie. Właśnie tą koskę, którą posiadam z odcinka poprzedniego. Dobra, klikamy sobie dalej, już tych skinów zostało dosyć mało, cztery kontrakty przed nami, e, ostatnie, które mogą tutaj jeszcze nam dorzucić troszeczkę pieniędzy. Aktualnie jest to dwadzieścia pięć dolarów, więc nie jest to jakiś wynik wygórowany.
Mm, ale na skrzyneczki wystarczy. Jest to już więcej niż było w odcinku. Jest ta kostka, słuchajcie, sto dwa dolary dokładnie. sto dwa dolary. Mm, tyle mi wypadło w odcinku poprzednim, więc do tej kostki, słuchajcie sobie, mm, lecimy. Akurat to mamy. No i dobra, do tej kostki, ponieważ tamta kostka została właśnie wydropiona w odcinku poprzednim. No i słuchajcie, mamy dwadzieścia osiem dolarów na wydanie na skrzyneczki. Tutaj jest właśnie ta kostka, która wypadna, wypadła mi ze skrzynki. W tym odcinku również otworzymy tą skrzynkę, ponieważ no nie stać mnie to za, na tą skrzynkę za dolarów sto trzydzieści. Czekajcie, ona się nazywa Knife chyba. Tak jest, to ta skrzynka, słuchajcie. Jakie w ogóle tutaj były szanse na to, że mi ta kostka wypadnie? Mm, tutaj, dobra, czekajcie, która to była kostka? Shadow Daggersy? To były te Shadow Daggersy, tak czy nie? Nie, nie, to jest ten gucik, dobra, to jest ten gucik, jest to zero przecinek trzysta sześćdziesiąt dwa tysięczne procenta. Łącznie na kostkę tej ponad jeden procent pewnie będzie, no albo coś około tego. Więc dobra, klikamy, słuchajcie, sprawdzamy, co tutaj Hellcase ma dla nas przygotowane. Czy kolejny raz uda się zdobyć kostkę? Byłoby to piękne. Wiem, że to jest ciężkie, ale jest to, słuchajcie, jak najbardziej możliwe, żeby coś takiego się wydarzyło. Niestety słaby skinek. Dobra, jeszcze jedno podejście. No i sprawdzamy, co tutaj jest, słuchajcie, no kostka, okienko obok, dosłownie okienko obok. Wypada kostka, no i tutaj mamy skinka za pięć siedemdziesiąt pięć. No i jest, słuchajcie, ostatnia skrzynia w dzisiejszym odcinku, która może dać nam, słuchajcie, kostkę. No i niestety ta kostka nam nie wypada. Jest to troszeczkę smutne, no ale czekajcie, spró- Ej, spróbujemy jeszcze raz. Dobra, sprzedaję tego skina, skin profitowy wypadł. Dobra, mamy jeszcze jedną szansę, słuchajcie, jeszcze jedna szansa. Może ta kostka zatrzyma się. Ej, Neon Revolution byłby bardzo drogi, ale niestety nie, przelatuje jedno okienko obok właśnie na tego, tego skinka. No i kurczę, niestety nie siadło, chociaż, ej, jeszcze słuchajcie, nas stać, słuchajcie, jeszcze nas stać. Kliknijmy sobie, gdzie jest, dajmy tego skina. Mm. Tego też sobie sprzedam, dobra. Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Mamy pieniądze po prostu ze skinów, które nam wypadły, więc wykorzystajmy, wykorzystajmy, ale serio, to już jest ostatnia. Nie próbuję więcej, bo wiem, że miałem szczęście w tej skrzyni. Ciężko jest drugi raz zdobyć szczęście w takiej, żeby w tej skrzyni, w której jest tak niski procent szans na wypadnięcie takiego skina, żeby zdobyć znowu to samo. Wiem, że jest naprawdę ciężko, ja próbowałem, słuchajcie. No ale cóż, nie tym razem, to kolejnym. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.